Po upadku uważanej za amerykańską giełdy FTX rosną ataki medialne na giełdę Binance. I tak jak jeszcze mogliśmy przeczytać 8 grudnia, audyt Binance Proof of Reserve pokazuje, że aktywa są nadmiernie zabezpieczone. Rezerwy przekraczają 100% posiadanych aktywów. W tym samym okresie było pełno pochwalnych artykułów o tym, że Binance wprowadza nowe standardy i teraz każdy powinien pokazać, co ma. Jednak strony typu Cointelegraph, które pochwalnie wyrażały się o Binance, teraz zmieniły narrację. Teraz możemy przeczytać, że ten sam raport, który był w porządku, teraz ma wiele czerwonych flag. Inwestorzy boją się giełdy Binance. Założyciel Binance'a mógł prać brudne pieniądze. Założyciel Binance nalega na biznes jak zwykle po wycofaniu 1 miliarda dolarów w przeciągu jednego dnia. Sam Bankman-Fried zaatakował Binance i innych podczas dzisiejszego przesłuchania. Tak jakby jego FTX-owa piramida upadła z winy CZ. Jak dla mnie CZ ostrzegł ludzi na chwilę przed upadkiem FTX-u, ale można to oczywiście postrzegać dwojako, bo to w sumie ruszył pierwsze domino. I tutaj powiem, że nie bronię ani giełdy Binance, ani CZ'ego, jednak taka nagła zmiana narracji jest mocno podejrzana. I tak dla przypomnienia, na chwilę obecną Binance posiada ponad 90 milionów użytkowników i upadek tej giełdy byłby całkowitym game overem dla całej branży kryptowalut. O czym też już było kilka artykułów. Więc komu zależy na osłabieniu tej giełdy? Głównie Stanom Zjednoczonym, które przez brak przejrzystości regulacyjnej są mocno za krajami Azji. Wielu osobom w Stanach Zjednoczonych nie odpowiada to, że Binance wyłonił się jako lider w branży kryptowalut oraz to, że ich główne serwery są w Chinach oraz w Japonii. Jestem ciekaw, jak to rozwinie się ta sytuacja. Zobaczymy.